W tym roku w międzyszkolnym konkursie gier komputerowych Invent Your Game dwa tysiące dwadzieścia trzy wzięło udział siedemnastu uczestników. Temat przewodni konkursu, Tato wyszedł po mleko, został wytypowany przez uczniów.
Kasper Łodziejewski, uczę się w Zespole Szkół Elektrycznych w Białymstoku. Wziąłem udział w konkursie, żeby rozwinąć swoje umiejętności programowania, jak i tworzenia gier komputerowych.
Karol Krachel, trzecia H, Zespół Szkół Elektrycznych w Białymstoku. Razem z kolegą po raz pierwszy tworzyliśmy grę Daddy's Dairy Dash. Myślę, że dało nam to wiele doświadczenia. Tworzyliśmy ją pięć miesięcy. To gra jest dwa D, ma grafikę wykonaną w pixel arcie.
No, jestem Igor Stepaniuk, uczę się w Zespole Szkół Elektrycznych i zdobyłem pierwsze miejsce w konkursie na grę komputerową. Jestem bardzo zadowolony z wyników. Na pewno za rok wezmę udział znowu w tym konkursie.
Mam taką nadzieję, będzie miała znakomicie przygotowanych studentów, bo myślę, że duża część laureatów zasili grono studentów Politechniki Białostockiej.